Nie miałem dużo. Nie miałem.
Już na ten temat jak tu kiedyś wałkowaliśmy.
Jeden. Osiem, osiem. No nie! Osiem. Jedenaście. Jedenaście. No ja już tu będzie. Osiem, osiem.
Ciekawych gości na naszym spotkaniu. E, panowie z klubu seniora L K S-u Łódź, chodzące legendy naszego klubu. Panowie, którzy wiele przeżyli, zwiedzili całą Polskę i nie tylko, i osiągnęli wiele, wiele sukcesów. Będziecie za chwilkę mogli kilka pytań zadać. Ja tylko was przedstawię. To są dwie najmłodsze grupy, dwa najmłodsze roczniki Akademii L K S Łódź. U dziewięć, rocznik dwa piętnaście i U osiem, rocznik dwa tysiące, który? Bo zapomniałem.
Jeszcze dwa siedemnaście.
szesnaście.
Jeszcze dwa siedemnaście jest dwóch.
Tak, i jeszcze mamy dwa rodzynki z rocznika dwa siedemnaście. Czyli dwa piętnaście i dwa szesnaście. E, chłopcy trenują bardzo sumiennie trzy razy w tygodniu. Poniedziałki, środy i piątki, a także w weekendy, w weekendy mamy mecze, turnieje, prawda? Sparingi, wyjazdy. E, też jeździmy już prawie że po całej Polsce, tak? Rozgrywamy dużo meczy z topowymi klubami, akademiami w Polsce.
Nawet
Tak, na przykład Śląsk Wrocław, Lech Poznań, Raków Częstochowa, Legia.
Raków, Raków, Legia. Lech.
I z reguły kto wygrywa?
My.
My, no pewnie, że tak.
Z Rakowem, z Rakowem pięć jeden.
No i tyle w temacie. <laughs>
Okej.
E, no i cóż jeszcze? Z okazji tego, że e, dzisiaj jest wyjątkowy dzień. No nie wiem, czy panowie wiecie, ale dzisiaj jest dwudziesty drugi Dzień Dziadka.
Dzień dziadka.
My nie wiemy, czy panowie jesteście dziadkami, ale chłopcy z tej okazji przygotowali dla panów. E, dzisiaj jest tylko delegacja trzech panów, ale panów jest więcej, jest dwudziestu pięciu, tak?
Tak.
No jest około trzydziestu.
Około trzydziestu.
No dobra, no już.
Więc y, na, na panów ręce składamy Takie laurki wykonane własnoręcznie przez chłopców.
Ojej.
E, taka pierwsza z brzegu. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka. Z okazji Dnia Dziadka. No i przeplatanka z koroną, klubem Łódź jest, jest L K S.
L K S. Na pierwszym miejscu. Tak jest.
E, następny Viva L K S, dziękujemy. I tutaj chyba są życzenia. A to specjalnie dla panów. Jesteście dla nas wzorem do naśladowania. Tworzycie historię tego klubu, za co wam dziękujemy. Taką laurkę napisał Antek Czechu z rocznika dwa piętnaście. Gdzie Czechu? No, świetnie. Reszty nie będę, bo tego jest ponad dwadzieścia.
No tak.
Przekazuję na, na panów ręce.
Dobra. No może pani powie.
No, ja mogę zabrać parę słów powiedzieć.
A ja trochę mogę też powiedzieć.
Nazywam się Marian Byczkowski. Członkiem Łódzkiego Klubu Sportowego jestem siedemdziesiąt dwa lata już. W pięćdziesiątym drugim roku wpisa-, zapisałem się do sekcji hokeja na lodzie. Trenerem moim był Władysław Król, obecny patron Łódzkiego Klubu Sportowego.
Nie, i stadionu.
I stadion, i stadionu. No. Oczywiście duży udział w tym zabrało koło seniorów, że ten stadion nosi imię i nazwisko Władysława Króla. Ja jestem honorowym członkiem, honorowym prezesem Koła Seniorów. W Kole Seniorów już jestem trzydzieści pięć lat. Do koła należą hokeiści, piłkarze, ciężarowcy, kolarze. No, różni, w każdej, w każdej dziedzinie sportu. Kto startował, ten, kto chce, ten jest w Kole Seniorów. No i co? Chciałbym, żebyście wy, jako młodzież, wyrośli na naprawdę takich wiernych sympatyków i wiernych, żebyście się wiernie oddali L K S-owi i grali, i żebyście nam przysparzali kiedyś wielkie, no, radości, żebyśmy mogli was oklaskiwać, o ile jeszcze dożyjemy, bo, bo to jest wątpliwe, bo ja już mam osiemdziesiąt cztery lata, to nie wiem, czy dożyję, ale może jeszcze dożyję, no, to jakieś tam sprawy. No i to by było wszystko.
Ej, chłopaki, umiemy śpiewać sto lat? No to jak pan ma osiemdziesiąt cztery lata, panowie są ciutkę młodsi, no to na trzy cztery.
Troszeczkę.
sto lat. trzy cztery!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyją nam.
Żyją, żyją nam.
Hej!
sto lat. Głośno!
Sto lat, niech żyją, żyją nam. Hej! Jeszcze raz, Jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Hej, niech żyją nam. A kto? Piłkarze
Nasi seniorzy, tak.
No, dziękujemy bardzo. A jeszcze wam powiem, że moim, mojego kuzyna syn tu was trenuje, Byczkowski.
Tak, tak, to jest mój wujo. Dokładnie.
Tak.
No to może...
No i dziękuję wam bardzo.
Dobra.
Zabierz.
Chciałbym wam powiedzieć tak, każdy z nas jest członkiem L K S-u i każdy z nas ma tą przeplatankę. Nigdzie w Polsce nie ma takiego znaku. Zawsze to było coś takiego, co nas wyróżniało jako L K S. Dbajcie o to i żebyście się tak sprawowali, żeby do was, jako do zawodników, nigdy nie było pretensji. Natomiast co do sportu. Sport na początku jest zabawą. Potem im wyżej będzie większa konkurencja i tak dalej. Ale musicie tak poprowadzić swoją karierę, żeby nie dać się no, zajechać prawie od strony sportowej, od strony fizycznej i tak dalej, bo docierają do samej góry bardzo małe ilości ludzi, którzy zaczynają, ale każdy z was ma szansę. Każdy z was może być Lewandowskim, może być każdym innym z, z kadry. Także musicie się postarać, musicie chcieć grać w piłkę. Już widzę, że są osiągnięcia i dlatego my żeśmy postanowili tu w tym kole, żeby spróbować z wami się porozumieć, dogadać, żeby nawiązać więź. My jesteśmy dużo, dużo starsi. Mamy dzieciaków starszych jak trener, ale to nic nie znaczy. Jak przyjdziemy tu do was, może nie jeszcze nie dzisiaj, nie pierwszy raz, może jeszcze dalej, to zawsze miło będziecie i wy, i my spotykać się. Dobra, to teraz tak, panie trenerze, niech pan czyni tutaj, tu są dla was te pomarańcze. Proszę, roz tego.
Oklaski dla pana.
Panowie, panowie,
Później ja jeszcze słowo, później ja jeszcze słowo. Tak.
panowie mają dla was słodkie, słodkie pre- i zdrowe przede wszystkim prezenty.
Może tam zaniesiemy, nie?
Tak, ja już przeniosę. Ja tylko chcę powiedzieć na koniec, że panowie są w doskonałej formie. Zobaczcie. Ja bym sobie życzył i wszystkim nam, rodzicom, żeby do, dotrwać takiego wieku i być w takiej formie i fizycznej, i, e, i z uśmiechem na buzi, pozytywnym. I pamiętajcie to, co powiedział pan parę minut, parę chwil temu. Macie przeplatankę. To jest coś, co nas wyróżnia w całej Polsce, w Europie i na, i na świecie.
I jakbyście się zastanowili, to dlaczego przeplatanka, że te y, literki, one się właśnie przeplatają. Poszczególne, poszczególne litery zachodzą na siebie i przechodzą pod spodem. I to jest dlatego przeplatanka.
A teraz magiczne hasło się pojawia.
Właśnie.
Nikt nic nie wie. W klubie Młodzi jest! Kto? Kto? Dobrze.
Tu jeszcze słowo zabierze kolega.
Ja jeszcze później, dobrze?
Dobrze, i siadacie.
Ja mogę
Dobrze. Wszyscy wzięli piętnastego?
Jeszcze nie.
Dobrze. szesnasty rocznik.
Ale ty nie spychajmy tak ludzie.
Schowajcie sobie do torby, bo idziemy na trening niedługo.
Ja mam torby, ja nie mam torby.
Dobrze.
No moja mama to jest, znaczy tata to chyba.
Weźcie po... Chłopaki, szesnasty, weźcie po dwie. Bo wystarczy. Dobra.
Ja jeszcze tego nie wziąłem.
Proszę.
Co robisz? Ja tak
Tak, i teraz, i teraz piętnasty, chodźcie po jeszcze jeden.
Po, jed, po jednej jest.
Aj, ale jeszcze na chwilkę usiądziemy, tak? Tak, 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 jeszcze na chwilkę usiądziemy.
No jeszcze zabierze głos.
Fajne ty to je, nie? Maćku. Siadamy. Hmm? Tak, jak nie wziąłeś, to proszę. Po dwie. Tak? Dobrze, dziumba.
A to na już nie zostało? Ile wziąłeś?
Wziąłem, wziąłem, wziąłem. Jeszcze poprosimy o chwilę ciszy. Jeszcze mamy dwa słowa od panów, dobrze? Bodzio.
Słucham.
Dzień dobry, nazywam się Michał Strzelecki. Mój kontakt z Ł K S-em był w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku pierwszy. Grałem w tenisa, byłem wicemistrzem Łodzi juniorów. Należy wpisać Koło Seniorów Ł K S-u i tam jest cała historia klubu i bieżące wiadomości, jakie są. Także jeżeli byście byli ciekawi, to możecie wpisać Koło Seniorów Ł K S-u. Nawet film z tej dzisiejszej imprezy też będzie.
Bardzo nam miło, że ja pracuję tutaj już dwadzieścia lat, nawet troszkę więcej i pierwszy raz mam do czynienia z taką inicjatywą, a wśród tych najmłodszych chcemy nasze D N A Ł K S-u wpajać właśnie jak najwcześniej i jak najwięcej.
Jak najwięcej.
To nam się udaje, ale dzięki panom będzie to jeszcze bardziej realne i możliwe.
To ja jeszcze moment powiem. Słuchajcie, są takie chwile w życiu, że być może, że dzisiejsza chwila wam zapadnie tak w pamięci, że będziecie ją jeszcze, jeszcze bardzo długo pamiętać. To będzie coś, co inne rzeczy mogą pouciekać, a czasami wchodzi w głowę, że wtedy, wtedy było miło, że, że było takie spotkanie i tak dalej, i tak dalej. Okej? Okej?
Tak.
No.
Nie słychać.
Nie słychać.
Okej?
Tak!
No, było lepiej.
No dobra, to kończymy, nie? Dziękujemy.
To my bardzo dziękujemy jeszcze raz. Najmłodszych zabieramy na trening, a piętnasty rocznik e, idzie do szatni.
Dobra. Aj, aj, aj.
Ostrożnie na schodach. Ja to wezmę na dół, bo dzisiaj bardzo krótki film, tylko ja to prze, przechowam i dam w, w środku.